Ten odcinek był wyjątkowo wybuchowy, ale nie mogło być inaczej, bo oto wkroczyliśmy do krainy głównego bossa, Gnieznośnego. Ja jestem ViLSON, witam cię w kolejnym odcinku z gry Spyro Reignited Trilogy. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz wyświetli ci się link u góry i zobacz, jak było. No dobra, moi drodzy, czas kontynuować fantastyczną przygodę. Lecimy! No dobra, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce, kontynuujemy sobie gierkę krainy Tkaczy Marzeń. I słuchajcie, ja już nawet się kierowałem do balonu, żeby przejść do następnej krainy, ale jeszcze tego poziomu nie przeszliśmy, także wbijamy do niego i przechodzimy. Czeka nas walka z bossem, niejakim Jacquesem. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. No, zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nic skomplikowanego, bo tutaj chciałbym przejść już do następnej krainy. Dobra, co my tu mamy? Mamy znowu <laughs> nowy rodzaj wroga, co to ma być? No nic, zaraz się przekonamy, z czym mamy do czynienia tutaj. Ty wyglądasz na kogoś... Aha, ty masz, dobra, zbroję. Się do ciebie nie zbliżamy, a ty co robisz? Nie wiem co. Okej. Ja zaraz się wrócę do tych kolesi w zbrojach, zobaczę, czy mogę ich załatwić normalną szarżą po prostu. Ale póki co nie chcę podchodzić, bo to się może źle dla mnie skończyć, bo ja nie mam nie wiadomo ile życia, żeby sobie tutaj próbować różnych rzeczy. Dobra. Na razie na spokojnie to zróbmy. Rozejrzmy się po okolicy i zobaczmy, z czym mamy tym razem do czynienia. Dobra, zbieraj mi to. Tego krasnala na razie zostawmy. Dobra, dobra. Co tu się zadziało? Nie wiem. Nie zbliżamy się do niego. Dobra. Dobra, słuchajcie. Spróbujmy rozwalić tego jegomościa. Dobra, mogę za pomocą zwykłej szarży, to super. To nie będziemy musieli tutaj jakoś specjalnie się zastanawiać. Dobra, hop. Ty co robisz? Co on robi? Że może dwóch muszę załatwić naraz. Tam coś jest, ewidentnie. Dobra, bo ty mi to robisz, a ty... Nie wiadomo. Dobra. Się okaże, że to jest jakieś osiągnięcie z nimi związane. Dobra, przejdźmy tu. Bo mogłem. Dobra. Dobra. Tam później przejdziemy.
Dobra, zaraz się cofnę do tych krasnali, bo mnie coś tam niepokoi. O, czekaj. Jeszcze zapomniałem o tym kryształku. Bierzmy go. Dobra, mamy to. Dobra, tam ewidentnie później przejdziemy. Tutaj potrzebny jest kluczyk. Będziemy go zaraz szukać. Okej. Nie udało ci się tutaj. Nie udało ci się tutaj ten twój specjalny atak. Dobra, zbierajmy to życie. Trzeba korzystać, póki jest. Dobra. Dobra. No i co, tam przychodzimy, tak? Ja na razie spokojnie, powoli będę przychodził. Nie chcę tutaj czegoś pominąć. Dobra, co te krasnale robią? Oni mi na pewno to podwyższą. Dobra. Zobaczmy, co jest tu. O, patrzcie, kluczyk znalazłem, to dobrze. Co i teraz mogę polecieć tam. Lecisz? Dobrze jest. Dobra. A to co? Nie wiem. Zaraz się przekonamy. Dobra, tam widzę się obniżyło. Czyli już wiemy, do czego ten jeden z krasnali służył. Dobra. To tu już się nie będziemy musieli zastanawiać. Super. Dobra, uwalniamy kolejnego smoka Unikę.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro. Trzymaj się.
No dobra. Co następnie? Chyba wiem, o co chodzi. Dobra. I teraz powolutku, powolutku. O nie! Dobra, nie zginąłem. Kolejne 4 koszmarne bestie, nie przerywając szybowania. No dobra. Zrobiłem osiągnięcie steamowskie, ale mnie też te osiągnięcia wewnątrz gry interesują. Po co mi to było? Aha, okej. Dobra. Czy tam widzę jakieś skarby? Dobra, co, szybujemy, nie? Doleć, błagam, błagam, błagam. Dobrze jest, uff. Ja zawsze obawiam, że on w ostatniej chwili nie doleci. Dobra, co dalej? Gdzie mi to wyrzuci? Aha, z powrotem, okej. Dobra, tu wejdę wyżej.
Dobra. Dobra. Życie sobie zebrałem, fajnie. Ty tu dolecisz? Słuchajcie, ja się trochę obawiam. No ale muszę tak zrobić. Ja myślę, że on mógł dolecieć. Ajajku, szkoda. To miej kluczyk ze sobą, błagam. Jest, dobra. No głupio, żebym tak próbował raz po raz. Raz. No tam nie ma co wracać nawet. Dobra, spróbujmy szarżować. Dobra, jest, doleciał. Szkoda tylko tego jednego życia, no ale co zrobić? Dobra, kluczyk był tam, tak? Okej. Pójdźmy od tej strony lewej. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Zostaw tego skrzata. Nie, tu chyba nie ma żadnego wejścia. Wcześniej tak myślałem, że tutaj będzie można coś odnaleźć, ale chyba jednak nie. Dobra. Dobra, wszystko chyba zebrałem. Tylko ten jeden kluczyk był potrzebny. Dobra. Dobra. No co, idziemy. Idziemy. Pewnie zaraz na mnie ten boss cały wyskoczy. Co to jest? Nie wiem, ale fajnie wygląda.
Jakieś wskazówki przed bitwą?
Wskazówki. Mądry smok powiedział mi kiedyś, mierz wysoko, ale uważaj na latające pudła.
Że co?
Dobra. Ej, ty rzucasz we mnie prezentami. I z czym to ludzi? Dobra. Aha, bo ty się na te pudełka przynosisz, tak? To wygląda podejrzanie. Dobra, uważamy, żebyśmy nie oberwali przypadkiem. Dobra. Zginiesz, nie zginiesz, nie zginął. Aha, dobra, musieliśmy go trzasnąć w tym pudełku i wtedy ta platforma zaczęła działać dopiero do domu. To jest boss? Ty, chyba to jest boss.
A nie wygląda. Dobra, dobra, dobra. Jest tu coś jeszcze ukrytego do zebrania? Chyba nie. Uwaga, uwaga. Oberwałem, ale to nic nie szkodzi. Zdobyto punkt umiejętności. Ja tu nie zebrałem chyba wszystkiego. No tak, jeszcze parę procent nam zostało. No to co szukamy? Dobra, słuchajcie, znalazłem. Tutaj, gdzie szybowaliśmy, przy tych kolumnach, gdzie było tych czterech wrogów trzeba było załatwić, to tutaj są znajdźki. Ja tego nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. Dobra. Przy okazji, jak widzicie, włączyłem sobie minimapkę, bo ja przez całą grę z tego nie korzystałem, a w opcjach była taka opcja, żeby to włączyć, także teraz już jest. No dobra, słuchajcie, ukończyliśmy poziom na 100%, możemy się stąd ewakuować. Dobra, słuchajcie, wyszedłem sobie już z tego poziomu, już wam tego nie pokazywałem. Możemy polecieć sobie teraz do nowej krainy. Dobra.
Dobra robota, Spyro. Mam nadzieję, że wiesz, na co się piszesz.
Mhm.
Ojczyzna Gnieznośnego to mało zachęcające miejsce. Gotowy do podróży?
Tak jest. Dobra. Następna kraina i już ostatnia. Zobaczymy w końcu bossa tego dużego, zielonego, którego widzieliśmy na początku gry, tam w intrze. Ja już go dosłownie, ja ledwo już go pamiętam, no ale wiem, że był. Także czeka nas spotkanie z nim i koniec gierki powoli. Dobra, co my tu mamy? Patrzcie, fajnie tu jest. No nie, szczury będę musiał zabijać. Muszę. No cóż. Dobra, przyjmijmy, że ich nie zabijam. Dobra, co my tu mamy? Mamy baloniarza kolejnego.
Podrzucić cię?
Nie. Możemy się wrócić do wszystkich krain, jakie zwiedziliśmy. I będziemy to robić. Będziemy robić te osiągnięcia wewnątrz gry. Dobra. Tam jest poziom. Ten świat wygląda na bardzo mały do zwiedzenia. Dobra, co my tu mamy? Dobra, uwolnimy tego dziada. Delbina.
Hej, przecież już cię uwolniłem.
Jesteś w ojczyźnie gnieznośnego gnorka i to właśnie ty musisz go pokonać.
Dawać go! Jestem gotowy!
Najpierw dotrzyj do kresu każdego z tutejszych obszarów. Z gnieznośnym zmierzysz się na końcu.
Mhm. No dobra. Zazwyczaj w każdej krainie mogłem przejść sobie poziom z bossem na samym początku, a teraz gra na mnie wymusza, że dopiero to... Oj, poczekasz sobie. No właśnie. Dobra, nic nie widzę do zbierania. Nic.
Dobra, to w takim razie idziemy do poziomu. Może z czasem się to wszystko uaktywni. Zatoka Gnorków. Lecimy z tym. Zobaczymy, jak bardzo będą skomplikowane te poziomy. Powinniśmy się... Nie wiem, czy w tym odcinku przejdziemy cały wątek fabularny. Najwyżej zrobimy to w kolejnym odcinku. Podejrzewam, że jeszcze jeden odcinek, zależy jak ten drugi będzie długi. Chciałbym przejść te wszystkie osiągnięcia związane tutaj z pierwszą częścią. Mówię o tych osiągnięciach wewnątrz gry, nie tych steamowskich. Dobra, to najwyżej zrobimy oddzielny odcinek na to. Ale to zobaczymy. Dobra, co my tu mamy? Dobra, rzucasz tymi byczkami. One są srebrne, więc powinienem móc je załatwić. Tak jest, nawet musiałem. Dobra. To jest do rozwalenia. Okay, to są wybuchające beczki w ogóle. Dobra, i on tym we mnie rzucał, tak? Dobra. Tak? <laughs> Fajnie to wygląda. Dobra, ty masz to tam, okej. Dobra, to mi nic nie da. Chodź, chodź, chodź. Prawie. Dobra, z głowy. Kolejny gnork z głowy. Tam widzę smoka. Trochę klimaty są jak w ojczyźnie Mroklumów z Raymana Trójki. Jak graliście, to oczywiście znacie temat. Też tak trochę industrialnie. No, rodzą się wspomnienia. Dobra, tu trzeba przejść. O, czekaj, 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 bo ja tu coś znalazłem fajnego. Dobra, tu TNT jest potrzebne. Dobra, podpalimy to. Będzie dobrze. Dobra. Już się zastanawiałem, żeby tutaj rzucić beczką, ale to nie była dobra. To nie był dobry pomysł. Dobra. Szczurek. Okej. Dobra. Aha. Nie masz czym już we mnie rzucać, tak? A czy możemy go zwykłym ogniem załatwić? Możemy. Dobra. Tam mogę zaskoczyć, ale to zaraz. Sobie zbierzmy te tutaj znajdźki. Dobra, ja coś czuję, że ja na tą minimapkę nawet patrzeć za bardzo nie będę, bo już po prostu przyzwyczajenie się urodziło, że jej nie było. Dobra. O, okej, bo mi się klawisze pomyliły. Dobra. Hop. Co my tu mamy? Ciebie mogę rzucić. Hops.
Hop. Dobra, jeszcze ciebie dorwiemy. O, oj, oj, ale zrobiłem. Dobra. Na szczęście przeżyliśmy to jakoś. Dobra, tu jest kryształek. Dobra, mam nadzieję, że wejdę tutaj na tę skrzynię. Na pewno. Dobra, tędy tylko przejdźmy. Aha. O nie, czekaj, z tym będzie gorzej. Dobra, uwaga, uwaga, żeby mnie tutaj nie trzasnął. Mhm. Dobra, to zbieraj. Dobra. No dobra, uwalniamy tego koleżkę. Latifa. A ja ciebie znam.
Kontynuuj swoje dzieło, Spyro. Gnieznośny już powinien zacząć się ciebie bać.
Na jego miejscu trząsłbym już portkami.
Ten wcześniejszy smok, którego uwolniliśmy, to Spyro go znał. Ja go w sumie trochę nie pamiętam, chyba że był w jednym z tych pierwszych odcinków, jakie przechodziłem, a ja je przechodziłem z około 8 miesięcy temu, więc mogę nie pamiętać tu wszystkich postaci, ale ten, co był przed chwilą, to był w tej krainie tkaczy marzeń, tam między poziomami. Więc ja go dobrze pamiętam, że był. Ale to znaczy, że teraz te smoki się będą powtarzać, tak? Dobra, tam mogę przejść. To, czekajcie, to muszę jeszcze rozwalić, okej. Tu sobie przejdźmy, dobra. Teraz z rozpędu trzeba. Tylko traf. Traf, traf. Trafiłem? Jest. Dobrze. Znaczy jak wejdę na beczkę. Nie, gra mi na to nie pozwala, ale nieważne, nie było to konieczne. Tam w ogóle widziałem jakieś skrzynki tutaj, tam dalej. Ale podejrzewam, że to od tej strony będzie trzeba tam wejść. Dobra. Powoli, powoli to róbmy. A to co to jest? Wiecie, bo to jeszcze wygląda zastanawiająco co najmniej. Wejdę tu? Tylko, że to jest jakieś osiągnięcie. Nie, ja tam wejść nie mogę. Dobra, nieważne, zostawiamy to póki co. Siema. O, życie, fajnie. Tutaj muszę trochę odnowić tych żyć, szczególnie na walkę z finałowym bossem, bo ja nie wiem, jak bardzo będzie on ciężki do pokonania. Do tej pory jakoś nie spotkaliśmy się z wrogiem, który byłby jakiś bardzo szczególnie trudny do pokonania. Mówię tutaj o tych bossach. Ale któż wie, kto to wie, może mnie ta gra jeszcze zaskoczy. Siema. Dobra, no to jest to miejsce, o którym wspominałem, z tamtego miejsca. Dobra. Hop. Dobra, rozwal to. Dobra. Z głowy.
Jak ja mam to rozwalić? Dobra, jakoś będziemy musieli rzucić tą beczką. Nie wiem. Dobra, słuchajcie, idziemy tu. Dobra. Myślę, że tą beczką będę musiał tam rzucić, no. Myślę, że tak. Innej opcji nie widzę. Mogę tu... Nie, nie wchodź! Nie wchodź! Czekajcie, sorry, spanikowałem. Dobra, jeszcze nie zginąłeś. Super. Nie mamy ważki. Ważka nam wybyła. I teraz będziemy musieli bardzo uważać, żeby nie zginąć. Jeden błąd i po nas. No, amen. Gin, gin, gin. Dobra, super. Tu nic nie widzę, nie widzę. Dobra. To mnie rozwal. Dobra. Ma. No dobra, odnowiliśmy sobie ważkę. Jest, dobrze. Nie było to skomplikowane na szczęście. Dobra, zbieramy te kryształki fajne. To się tam wracamy. Dobra. Hop. Dobra, mamy to. O, życie. Super. Kolejne życie dla nas. Dobra. Teraz jak ja cię dorwę. <laughs> Skończę Eldorado. Okay. Dobra. No dobra, słuchajcie. Tylko znowu mogę na hita zginąć. Ja tego bym bardzo nie chciał. Tak tutaj mogę tak zrobić. Okay. No i co? To lipa. Co? No i co? Dobra, nieostrożny byłem. Straciłem życie przez to. Okej. No nie jest aż to tak daleko, więc jakoś sobie... Dobra, już przejdźmy tutaj po prostu obok. Nie będziemy się przejmować towarzystwem całym. Dobra. Dobra, to jest gorsze do zrobienia, ale damy radę. Dobra, jest. Z głowy. Teraz jakby to zrobić? Dobra. Jak podpalę po prostu. Nie, to tak nie działa.
Okej. Czekaj, bo się zastanawiam. Nie no, nie ma opcji. Z każdej strony tu ściany są. A jakby podskoczyć i teraz? O. No to jest niegłupi pomysł. Okej. Dobra, jeszcze jedna próba. Nie, to jest bez sensu. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, chyba że w ten sposób. Się okaże, że było osiągnięcie za to. A dobra. Mam nadzieję, że nie. Dobra, tam kolejne gnorki. Uwolnimy ciebie. Checkpoint tam zrobisz, fajnie. To masz.
Wow! Nie sądziłem, że nadejdzie pomoc, zwłaszcza w postaci takiego malucha.
Znam go.
To znaczy, zawsze w ciebie wierzyłem, Spyro.
I tego się trzymaj! <laughs>
Dobra. Tak zróbmy. Długawy ten poziom. No, długawy, ale fajny. Dobra. Ja pierniczę, co ja zrobiłem. Dobra, nieważne, checkpoint jest. Zazwyczaj jak Spyro wpada do wody, to już jest pozamiatane. A czekajcie, bo mi się te beczki chyba odnowiły, tak? A nie. Dobra, mam nadzieję... Przyjmijmy, że nie było osiągnięcia. Jak było, no to będziemy je po prostu robić później. Okej. Dobra. Dobra, co dalej? Tam jest do domu, teleporcik. Fajnie. O jak to się stało? <laughs> To się, chyba mi się coś, słuchajcie, zbugowało, bo to... Co to? Nie, kompletnie, słuchajcie, nie wiem, co tu się wydarzyło. Dobra, no słuchajcie, ja się teraz boję pójść do przodu, bo się różne, różne złe rzeczy dzieją magiczne. No co ja chcę rozwalić? Dobra, widzę, że tam się beczki będą odnawiać. Dobra.
Dobra, oni z głowy. Tam pójdziemy później, bo tam będzie ten teleport do domu. Zbieraj mi te motyle tutaj wszystkie. Poproszę bardzo. Dobra, coś tu się tłucze. Agresywnie. Weź to rozwal. No jak się z tym walczy? Ła. Okej. Dobra, dałem radę jakoś. A, kluczyk jest potrzebny. No to, a gdzie jest kluczyk? Przepraszam bardzo. Nie wiem, dobra, będziemy szukać. Dobra, pójdziemy na górę. Na górę, na górę powiedziałem. A nie, czekajcie, bo jeszcze tu nie byłem. A, jest kluczyk. Dobra, dobra, dobra. Ty, ale to w takim razie jak nie stąd, jak się udać do teleportu do domu? Nie wiem. Dobra, będzie 100%? I nie jest 100%, no kurde. Jak zwykle, jak zwykle ile nam zostało? 94%. Dobra, szukamy w takim razie na spokojnie. A czekaj, tu byłem? Nie byłem tu. Dobra. Siema. Dobra, dobra. Hop. Dobra, będzie 100%. Już musi być po prostu. Dobra, hop. Dobra, pięknie mi poszło. Mhm. Dobra, tu jest teleport do domu. Jest! Mamy 100%. Uff! Super! Dobra, do domu. Do domu lecimy. Dobra. Co następnie tutaj mamy? Jest poziom nowy. Pomarańczowa przystań, to tu musi być. No. Ty, to będą jeszcze 3 poziomy. Na to wychodzi. Dobra. Z czego jeden to będzie boss. Tu będzie boss na pewno. No dobra, słuchajcie, ale finał fabuły będzie już w kolejnym odcinku. A jeżeli mało ci Spyro, to teraz obejrzyj ten film.